Hmm, hmm, hmm.
Mhm.
Ale aż pomarańczowe jest to mango.
No.
Hmm, hmm, hmm. Jedziemy do domu! Kije, włóczy, kije, jak się wam na świecie żyje. Opuszczacie miejsce. Joy and thank you for pain. What a beautiful day, yeah, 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 yeah. What a beautiful day, yeah, yeah. To nasza ostatnia przejażdżka już po Coron. Jeszcze parę dni w Manili i spierdalamy! Uuu! Spierdalamy do tej Europy! Tak. Ciekawe jak tam w Polsce, czy jest zima, bo ja mam cały plecak, kurwa, krótkich podkoszulków i krótkich spodenków. A chcemy iść w góry. Środki bezpieczeństwa i przed wyruszeniem z każdej wyspy wszyscy pasażerowie muszą ułożyć swoje torby w sznurku. I leci gość z psem i wącha te wszystkie torby. No, niby szukają dragów, czy tam jakichś tych petard. Zawracanie dupy przecież dookoła całego pomieszczenia. Jeszcze z drugiej strony, bo nie wszystko sprawdzone.
A, to nie wiadomo w sumie, czy ty możesz go już zabrać.
Uro, nic nie przemycamy.
Tak, mam osobno.
No dobrze. Ja nawet wolę na dole.
No, też ci przerwę od siebie.
Ci kurwa dam przerwę zaraz. Dobrze, przez trzy miesiące nosiłem ze sobą hamak i nie użyłem go ani razu. <laughs>
Dobrze, że się musiałam nasłuchać, że będę musiała wszystko
Tak, potrzebny będzie, przecież to hamak. Dupa tam. No to nastaje ten moment, że opuszczamy rajskie raje. Pakoron. Selfie jak z kibla. Tak. Płyniemy, płyniemy, kurwa i płyniemy. Obiad. No i mógłbyś sobie pomyśleć, łe, zupka chińska na obiad. Ja też bym tak pomyślał. To są sztosy. To nie, że to nie jest dobre. To jest kurwa takie dobre. Zupki chińskie w Azji są naprawdę kocury. Ja mógłbym jeść tylko to. Gdyby się od tego nie tyło. Najgorsze jest, że po ponad półtorej miesiąca bycia na Filipinach już mamy trochę dość. Koniec jeszcze, kurde, trafiamy do największego miasta na Filipinach o najgorszej reputacji. Mamy taką niechęć do stawiania czoła temu miastu. Żebyśmy się zamknęli w hotelu i przeczekali już na nas, na nasz samolot. dwadzieścia cztery ponad miliony ludzi. To ja może tylko dyliżanse pokażę, jak wyglądają tutaj. To są takie maluszki.
Takie bardzo maluszki. O, Asi sięga do pasa. <laughs> Hehe. Takie słodziaczki. Do tego kubka. Fajnie, że mamy czajnik do robienia sobie kawy, ale nie mamy sobie w czym tej kawy zrobić. Znaczy nasze pożegnalne pływanie z rybkami.
Bo rybka lubi pływać.
Akurat się musiało zwiesić, jak nagrywam. Jaskinia, dzień drugi.
Hello, my friend. Where are you going?
Hello, my friend. Tu ma pani Landry.
A wy jak tam w Europie? Ratujecie klimat? A tu się śmieci pali na przykład. Widzieliśmy wiele razy w Tajlandii, w Malezji, no może w Malezji nie tak często, Filipiny palą zużytymi oponami, plastikiem. Wszystkie śmieci jakie są, są palone. W górach, w lasach, wszędzie. A Polaki, kurwa, muszą biegać. No kurwa, chrust zbierać, no. Gdzie ta walka z ociepleniem klimatu w Azji? Żebyście mięsa nie jedli. Tutaj głównym składnikiem diety jest mięcho. Świnia, krowa, kura. Tylko w sumie. My tu jemy tylko ryż i sajgonki. Gdzieś czytaliśmy na jakimś portalu opiniotwórczym, jaka to Azja jest ekologiczna, że zawijają wszystko w liście banana. <laughs> Gówno prawda, to jest więcej plastiku niż Doda ma na ryb. No i patrz, co tu się dzieje. To są samochody z drugiej wojny światowej. Myślicie, że oni mają katalizatory? Czy ich jakiś tam nadzoruje? Czy to ma dobre spalanie, czy nie? Kłamczuszkują nas. Tak wygląda walka z ociepleniem klimatu w Azji. How dare you! No to w tą stronę. Mia Khalifa. Gucci, Dolce and Gabbana, Rolex. Same jakieś firmy, których nie znam.
Chcemy tam podejść bliżej? Tak wysoki ten budynek, że mi się w kadrze nie mieści. Czy, czy, czy ktoś tu ma manię niższości, czy co? Ogólnie nie przyjechaliśmy tutaj zwiedzać, tylko jesteśmy w drodze na lotnisko. Zmieniamy, przesiadamy się z jednego lotniska na drugie, to po prostu po drodze.
Przyznaj się, zwiedzasz teraz turysto jeden.
Sama jesteś turystka, <laughs> kurwa. Wpadliśmy se tu po drodze, no. Nie pasuje ubiorem do takiego przepychu. Czuję się przytłoczony i biedny. Jest pierwsza w nocy. Ja ale wyobrażałem sobie to inaczej.
Jak?
No, że będę szedł tak jak w Nowym Jorku, że idziesz i wszędzie dookoła ciebie są wielkie budynki, a one są tak...
I że fajerwerki wystrzeliwują z każdej strony
Parkour!
Dubaju. Taka dzicz. I tutaj mieszka Pan Bóg. Tak się turyści.
O.
Mm. Mm. Na poczekaj. Idziemy na szejka?
Idziemy na szejkę. Żeby dojść na lotnisko, musielibyśmy iść dwanaście godzin. Nie mamy tyle czasu.
الأبواب تفتح.
Ale wula w tufta.
Exit. مخرج.
Maharaż.
Tutaj pewnie nie wie, jak zejść. Czemu tak strasznie do nas chce?
Ale świr.
Ale co? Co? Jezu, aż tak? Boże.
Co ziomka masz?
Na spacerek. Masz tak?
No.
Przypominam, że jesteśmy na lotnisku.
Może my nie powinniśmy jechać. W Polsce jest zero stopni, a to jest mój ubiór zimy. To i teraz jest ciepła w głowę.
Jesteś z siebie zadowolony?
Normalnie mogę jechać do Europy. Pa, pa, słoneczko.
Pa, słoneczko.
Pa, słoneczko.
Pa, słoneczko, kłamie.
<laughs>